Siemanko, z tej strony Konersky, a to wiatrówka od Daisy, czyli model dwadzieścia pięć Pump Action. Zapraszam. Wiatrówkę, którą widzicie, kupiłem w Militariach. Jeśli chcecie zobaczyć unboxing, gdzieś tutaj u góry Wam wrzucę do niego linka. Zanim zacznę Wam opowiadać, jak ten karabinek strzela, opowiem Wam, jak on jest zrobiony, no i z jaką jakością te wszystkie elementy zostały wykonane. Kolba to kawałek sosny pomalowany lakierobejcą na kolor jasny dąb. Powłoka lakiernicza jest wykonana ładnie, ale jej wytrzymałość jest niestety dość niska i z czasem zaczną się pojawiać ślady użytkowania, czyli ryski, no i lekkie wgniecenia. Niestety kolba jest pozbawiona baki policzkowej, jest chuda i nie posiada żadnej faktury antypoślizgowej, ale pomimo takich braków nadal się z niej wygodnie strzela. Tylko po przeładowaniu trzeba dobrze się złożyć do strzału. Kolba karabinka jest przymocowana do reszty karabinka po prostu wkrętami. I naprawdę dobrze to siedzi. Wiem o tym, że esteci oczywiście zaraz będą tutaj krzyczeć, że nie jest to dobrze, nie wiadomo jak spasowane, no bo są delikatne szczeliny, no widać, że to nie zostało idealnie spasowane, ale co dla mnie najważniejsze, ta kolba nigdzie nie lata ani nie trzeszczy, po prostu siedzi mocno. Kolba karabinka jest przymocowana z górną częścią, tak jak wspomniałem, na wkręty. Cały ten element jest metalowy, wykonany ze stali i posiada bardzo ładny grawer. Widać na nim myśliwego i kaczki. Całość komory jest skręcona na śruby i wkręty. Ten styl jest wręcz identyczny jak w Red Ryder i trzyma się w kowbojskim klimacie. Na grzbiecie karabinka mamy szczerbinkę. Ten element jest także wykonany z metalu i posiada regulację w pionie. Ot zwykła śrubka, która podnosi i opuszcza szczerbinkę. Posiada także dwie nastawy punktu celowniczego, czyli otwarty i zamknięty. Jak już jesteśmy przy przyrządach, jest też i muszka, która jest osadzona na końcu lufy zewnętrznej karabinka. W tym przypadku jest to tylko zgięta blaszka. No i powiem Wam, że współgranie tych elementów jest raczej umowne, no bo tak jak wspomniałem, to jest tylko i wyłącznie zwykła zgięta blaszka i ona może nam się wygiąć podczas użytkowania, wystarczy gdzieś stuknąć. No i ta szczerbinka. Szczerbinka potrafi zrobić podczas strzelania coś takiego.
I ja wtedy nie wiem, czy ja strzelam z jednego, czy z drugiego punktu celowniczego, pojęcia nie mam. Naprawdę, to potrafi się przesunąć podczas strzelania, podczas przeładowywania, zwyczajnie od wibracji. Lufa zewnętrzna także jest wykonana ze stali i posiada całą masę najróżniejszych i zupełnie niepotrzebnych napisów. Począwszy od instrukcji, w jaki sposób strzelać. Ta instrukcja ma pięć różnych punktów. No oczywiście przeładować, odbezpieczyć, strzelić. Potem mamy ostrzeżenie o niebezpieczeństwie, że nie jest to zabawka, trzeba uważać. No i mamy też napis modelu i kto wyprodukował. I o ile nazwa modelu i, no i powiedzmy miejsce, gdzie smarujemy, gdzie dodajemy olej do smarowania jest jak, na, jak najbardziej spoko i to powinno być, cała reszta jest zupełnie bezużyteczna, jest niepotrzebna i zwyczajnie psuje odbiór tego karabinka. No po prostu mi się to nie podoba i strasznie to kuje w oczy. Ale dobra, lufa zewnętrzna kryje w sobie jeszcze jedną rzecz. W środku mamy lufę wewnętrzną zespoloną razem z magazynkiem. Jest to jeden element, który jest o długości dwudziestu dwóch centymetrów dokładnie i jest on zgrany ze sobą. Tutaj wchodzi pięćdziesiąt sztuk śrutu, ładujemy przez to okienko, no i możemy zacząć zabawę. Do magazynka wchodzą kulki cztery czterdzieści sześć milimetra, czyli B B, i to wszystko działa naprawdę dobrze. Na początku obawiałem się o ten element i miałem wrażenie, że to się rozpadnie. Pomyliłem się i podczas weekendowego testowania wyklepałem z niego około sześć tysięcy śrutów. Nie było ani jednego zacięcia, karabinka raczej nie oszczędzałem. Jedyne, co musicie pamiętać, to to, aby tego zespołu nie dokręcać na siłę. Mi zajęło odkręcenie tego jakieś dziesięć minut i jeżeli naprawdę nie macie pary w łapach albo przynajmniej kombinerek, to musicie mieć ze sobą jakiegoś strongmana. Naprawdę, dziesięć minut szarpania. Co ciekawe, za każdym razem, kiedy wkręcamy ten zespół do środka, gwint łapie dokładnie w tym samym miejscu, więc zespół lufy, lufa układa się z magazynkiem zawsze w tej samej pozycji. Dzięki temu powtarzalność strzałów jest no nieco lepsza. Druga sprawa, nieważne czy celujemy do góry, na dół, na boki, ułożenie karabinka nie ma znaczenia, po prostu sprężynka podaje kolejną, kolejną kulkę i ona za każdym razem wystrzeli. Problem mieliśmy w Red Ryder, kiedy za każdym razem podczas przeładowania trzeba było celować lufą do góry, żeby podajnik grawitacyjny mógł zepchnąć kolejną kulkę do komory. Tutaj nie ma tego problemu, no i po prostu to działa naprawdę dobrze. Pod lufą mamy dźwignię przeładowania, która jest wykonana ze stali i posiada drewnianą rączkę. Rączka to ten sam kawałek drewna co kolba i jest ona tak samo narażona na uszkodzenia, a może i nawet i bardziej, bo podczas przeładowania dość mocno go szarpiemy. Sam mechanizm działa płynnie, nie ma zacięć, ale osoby z mniejszą siłą w rękach czy dzieci będą miały problem z przeładowaniem. Sprężyna stawia umiarkowany opór, ale dla dzieciaków czasem sprawia to problem i zamek się nie dopina. No i właśnie kiedy wystąpi taki problem, podczas przeładowania nie dopnie nam się zamek, to po pierwsze nie oddamy strzału, a po drugie wystarczy dopiąć ten zamek i on wtedy będzie strzelał. Wszystkie elementy metalowe zostały pomalowane farbą antykorozyjną, a nie oksydowane, jak to się robi w innych karabinkach. Jest to spory plus, bo karabinek znacznie lepiej zniesie niekorzystne warunki atmosferyczne, no i na przykład jak go zostawimy na działce, to też nie zajdzie korozją od razu. Na koniec kabłąk i zespół spustu. Kabłąk jest naprawdę małych rozmiarów. Ja nie mam dużych dłoni i powiem Wam, że tutaj nie ma za dużo miejsca. Jeżeli masz palce jak parówki, to naprawdę trzeba się mocno zastanowić, czy ten karabinek jest dla Ciebie, bo możesz naprawdę nie zmieścić palucha. Zespół spustu w tym karabinku jest dokładnie taki sam, jak mamy w modelu Red Ryder. Jest to po prostu zwalniacz sprężyny wykonany z plastiku, no i z bezpiecznikiem przetykowym, który po prostu działa. Ok, skoro już wiemy, w jaki sposób on jest wykonany, jak to wygląda jakościowo, przejdźmy sobie do tego, jak ten karabinek strzela. I można to wszystko zmieścić w jednym zdaniu. Ten karabinek nie ma celności. Dziękuję, do widzenia. Ale od początku. Zacznijmy od tego, że przyrządy celownicze nie pomagają, a przestawiająca się szczerbinka, która raczej średnio zgrana jest z blaszką na przodzie, pozwalają skupić śrut na dystansie ośmiu metrów. Do tego dochodzi niska prędkość początkowa w okolicy dziewięćdziesięciu pięciu metrów na sekundę, no i oczywiście gładka lufa. Te parametry połączone razem powodują taką celność na dziesięciu metrach. Na piętnastu metrach strzelanie jest to w pewnym stopniu loteria. A na dwudziestu metrach jest to ostrzał artyleryjski, ale nie taki, że wiemy, gdzie jest cel, tylko taki, że chyba gdzieś mamy tam trafić. Na dwudziestu metrach trafiłem w tarczę cztery razy z dwudziestu wystrzelanych śrutów. Ale co ciekawe, z piętnastu metrów śrut miał na tyle energii, aby tłuc butelki czy przebijać puszki. Jedną z puszek trafiłem nawet z dwudziestu metrów i śrut nadal dał radę go przebić. Krótko mówiąc, celność karabinka jest nieco lepsza od pistoletów na C O dwa. Podsumowując, Daisy Model dwadzieścia pięć Pump Action to kolejna propozycja karabinka wiatrówki w kowbojskim klimacie za małe pieniądze. Ten karabinek kosztuje trzysta złotych i w tej cenie dostaniemy karabinek, który niczego nie udaje, tylko po prostu jest budżetową kowbojską pompką do zabawy na działce. Dzięki niemu możemy dobrze się bawić na krótkich dystansach i strącać puszki, tłuc butelki przy grillowaniu. Karabinek prosty i surowy w swojej budowie działa prawidłowo i bez zacięć, a prosta budowa przełoży się na łatwe serwisowanie, no i użytkowanie. Karabinek nie jest super celny, ale zabawa w przeładowanie strzelby daje sporo frajdy, a opróżnienie magazynka trwa kilkanaście sekund. Więc jeśli chcesz karabinek w kowbojskim klimacie, do zabawy na działce czy w ogrodzie, po prostu postrzelać dla zabawy do puszek, to ten model spełni Twoje oczekiwania. Natomiast jeśli oczekujesz lepszego skupienia, lepszej celności, to dorzuć stówkę i kup coś lepszego. A ja dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia, cześć! Powiem Wam tak, pierwszą rzeczą, którą zacząłem robić podczas testowania, no wystrzeliłem pierwszy magazynek, ale pierwszą rzeczą, którą chciałem sprawdzić, czy to się w ogóle uda, nie? To wiecie co, nie? Ja to z dziesięć razy próbowałem, to mi nie wychodziło, nie? A to... Ach, kurde.
One hour later.
A, a super! Uuu, z piętnaście razy. Masakra. A tu jest taka sprężynka dosłownie. Taka sprężynka tu jest. Uff, może jakby to nasmarował lepiej.